Jest pięć dobrych sposobów na to, jak poradzić sobie z opadającymi brwiami i opadającymi też przez to powiekami. I w tym filmie dowiesz się o wadach i zaletach każdego z nich, a także o tym, jak wybrać odpowiedni zabieg dla siebie. Zapraszam! Wraz z wiekiem pojawiają się na naszej twarzy nie tylko chomiki i opadanie policzków na twarzy, ale także opadają nam brwi. Skóra robi się bardziej wiotka, robi się bardziej luźna. Opadające brwi zaczynają ciążyć, przez co opada powieka, oko się zamyka, wyglądamy na bardziej smutnych, na bardziej zmęczonych, a przede wszystkim widzimy gorzej. Widzimy gorzej dlatego, że mamy ograniczenie pola, mamy ciężkość w okolicy oka i po prostu przez to jest nam mniej wygodnie. Dlatego opadanie brwi i opadanie powieki to nie jest tylko defekt estetyczny, ale to jest także defekt medyczny. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby zająć się tym odpowiednio wcześnie, żeby uniknąć powikłań powiązanych z opadającymi brwiami i powiekami. Co więcej, są sposoby na to, żeby profilaktycznie zapobiegać wiotkości skóry czoła i opadaniu brwi i o tym także dowiesz się w tym filmiku, co robić, żeby opóźnić cały ten proces. Sposób numer jeden. Nici liftingujące. Nici liftingujące, które zahaczamy tak jakby tutaj przy skórze czoła, dzięki czemu mamy efekt podniesienia brwi do góry. To, co jest ważne, to to, że to są nici z haczykami, czyli te liftingujące, a nie nici rewitalizujące P D O. Te nici rewitalizujące wpływają na jakość skóry, natomiast do podniesienia brwi potrzebujemy nici haczykowych. Jakie są zalety i jakie są wady? Jeśli chodzi o zalety, przede wszystkim zaletą jest to, że efekt jest widoczny na już, że mamy to podciągnięcie brwi do góry i dzięki temu automatycznie widzimy, już zaraz po zabiegu widzimy, że brwi są w położeniu wyższym. Minus jest taki, że na początku po zabiegu przez takie mniej więcej dwa trzy tygodnie mamy efekt nadkorekty. Nadkorekty to znaczy, że te brwi są aż za bardzo podniesione, co nie wszystkim pasuje, jeśli chodzi o odczucia, dlatego że ten efekt jest faktycznie przesadzony i wyglądamy na trochę bardziej zdziwionych. Jeśli chodzi o naszą, o naszą mimikę, nie jest to takie położenie brwi, które będzie po tych dwóch, trzech tygodniach, jak wszystko ładnie się ułoży. Nadkorekta jest dlatego, żeby uzyskać jak najładniejszy efekt, a nici potrzebują też trochę czasu, żeby się ułożyć. Czyli potrzebujemy delikatnie większego efektu niż będzie to docelowy, bo gdyby tej nadkorekty nie było, nici się ułożą, troszkę popuszczą i ten efekt nie będzie aż tak bardzo zauważany, jak wtedy, kiedy zrobimy ten efekt nadkorekty. Z drugiej strony ważne jest to, że takie nici najlepiej jest połączyć z zabiegiem z toksyną botulinową na mięśnie poprzeczne na czole, dlatego że dopóki będziemy mięśniami pracować, dopóki czoło będzie się podnosić i będzie tych milion ruchów w ciągu dnia w zakresie podnoszenia brwi do góry, nici nie będą stabilnie jakby zakotwiczone, tylko będą tak, że ta skóra będzie się przesuwała Przez co efekt wtedy może być po prostu krótszy. Dlatego z reguły jest tak, że zabiegi z nićmi liftingującymi na podniesienie brwi łączymy z zabiegiem z toksyną botulinową. Minusem zabiegu jest czas utrzymywania się efektów pozabiegowych. W przypadku nici chciałoby się, żeby ten efekt był jak najdłuższy, natomiast to, jak to wygląda w praktyce, z reguły widzimy, że takie efekty utrzymują się około sześciu miesięcy. W przypadku osób, które decydują się na, na taki zabieg, czasami ten czas utrzymywania się efektów nie jest wystarczająco długi, żeby był zadowalający i dlatego skupiają się takie osoby wtedy na innych zabiegach z zakresu medycyny estetycznej, żeby te brwi podnieść. Kolejnym minusem jest to, że nici liftingujące powtarzane wielokrotnie w tym samym miejscu, w ten sam sposób mogą powodować mikrozwłóknienia, które nie będą dobre dla naszej skóry. Ostatnim minusem jest wąska kwalifikacja pacjentów do zabiegu. Nie każdy pacjent będzie się do takiego zabiegu nadawał, nie każdy będzie mieć takie wskazania, nie u każdego będzie, będą też efekty zadowalające. Drugim sposobem na podniesienie brwi jest toksyna botulinowa. Toksyna botulinowa, dzięki której możemy wpłynąć na równowagę pracy jednej grupy mięśni, pracując przy innej grupy mięśni. Tutaj mam szczególnie na myśli otwarcie, optyczne otwarcie oka, pracując przy mięśniach lwiej zmarszczki i pracując też przy mięśniach bocznego kąta oka. Dzięki temu podnosimy delikatnie tę wewnętrzną część przyśrodkową przy brwiach, relaksując grupę mięśni lwiej zmarszczki, które pracują w ten sposób, że układają, spychają jakby brwi do środka i do dołu. Więc my, blokując tą pracę mięśni lwiej zmarszczki, otwieramy przyśrodkowy kąt oka. Pracując natomiast przy bocznym kącie oka, otwieramy mięsień okrężny, który pracując spina się do środka i zamyka nam tą część boczną. Dzięki temu otwieramy troszkę boczny kąt oka i możemy uzyskać efekt otwartego oka. W przypadku mięśni poprzecznych, w przypadku zmarszczek poprzecznych także możemy uzyskać niewielki efekt podniesienia brwi, natomiast ten efekt jest faktycznie niewielki, może być w wysokości około jednego milimetra. Nie są to duże różnice wizualne, natomiast często pacjenci dostrzegają to jako wystarczający dla nich efekt otwarcia oka. Minusem tego zabiegu jest, podobnie jak w przypadku nici liftingujących, czas utrzymywania się efektu, który trwa około od czterech do sześciu miesięcy. U każdego pacjenta jest to czas indywidualny. Plusem natomiast jest mała inwazyjność zabiegu. Kolejnym minusem zabiegu jest to, że dla niektórych z Was te zmiany, które możemy uzyskać, ten efekt podniesienia otwarcia oka jest zbyt mały niż to, czego byście oczekiwali, czego byście się spodziewali po takim zabiegu. Ostatnim minusem jest to, że nie u każdego z Was, nie u każdego pacjenta będzie się dało podnieść brwi za pomocą toksyny botulinowej, po prostu przez anatomię, przez pracę mięśni, po prostu nie u każdego będzie taka możliwość. Największym plusem zabiegu z toksyną botulinową jest mała inwazyjność. Zabiegi z toksyną botulinową są bardzo popularne i jesteście na nie bardzo często po prostu szeroko otwarci przez tą popularność, przez małą inwazyjność i przez fajne efekty po zabiegu. Przy okazji będziecie także mieli gładkie czoło.
Trzecim sposobem na podniesienie brwi jest kwas hialuronowy oraz inne wypełniacze, jak na przykład własny tłuszcz, czyli przeszczep własnego tłuszczu. W przypadku kwasu hialuronowego myślimy o kilku miejscach, które znajdują się powyżej kącika oka. Myślimy tutaj o dole skroniowym, który z czasem się pogłębia, robi się takie zagłębienie, twarz wygląda na wychudzoną i mamy tutaj takie odcięcie, jeśli chodzi o tą okolicę skroniową. Inne miejsca, w których mogą zrobić się ubytki, to jest okolica czoła, okolica nad brwiami, okolica środka czoła. W momencie, kiedy nie mamy tutaj wypełnienia, kiedy brakuje nam takiego podłoża, skóra po prostu bardziej się osadza i dzięki temu, albo przez to, są bardziej zauważalne opadające brwi. W takiej sytuacji, kiedy mamy zagłębienia, kiedy mamy ubytki, myślimy o tym, żeby te ubytki wypełnić. W przypadku dołu skroniowego, który jest najczęstszy z, z tych okolic, jeśli chodzi o górną część twarzy, wypełnienie tego, tego dołu skroniowego pozwala na podniesienie tego koniuszka brwi i otwarcie bocznego kąta oka. Dzięki temu, jak mamy wypełnienie, skóra się w tej okolicy podnosi. Tak samo jest, jeśli mamy ubytki w okolicy czoła, wtedy także troszkę uzyskujemy efekt podniesienia i nie mamy takiego zagłębienia patrząc się od boku, tylko mamy ładny profil czoła, taką, taką wypukłość, taki delikatny, nazwijmy to łuk. Plusem tego zabiegu jest to, że efekt utrzymuje się zdecydowanie dłużej niż po niciach czy botoksie, dlatego że sam kwas utrzymuje się około rok do półtora roku i daje ten efekt wypełnienia. Drugim plusem jest to, że przy okazji chęci otwarcia oka, podniesienia brwi działamy także na ogólny wygląd twarzy, na efekt objętościowy, na efekt wolumetryczny. Dzięki temu uzyskujemy ładny kształt twarzy, a nie twarz takiego wklęśniętego fistaszka. Minusem, o którym warto wiedzieć, jest to, że okolica górnej części twarzy jest okolicą bardzo wrażliwą, a jeśli nie powiedzieć bardziej niebezpieczną, jeśli chodzi o wypełnienie, dlatego potrzebna jest fachowa pomoc, fachowe wykonanie zabiegu w tej okolicy. Jest tutaj dużo niebezpieczeństw, jeśli chodzi o kwas hialuronowy z uwagi na unaczynienie twarzy tej okolicy, dlatego bardzo ważne jest doświadczenie osoby, która taki zabieg wykonuje. Czwarty sposób na podniesienie brwi to zabiegi z wykorzystaniem urządzeń wysokoenergetycznych, jak na przykład laseroterapia albo radiofrekwencja mikroigłowa. Dzięki tego rodzaju zabiegom uzyskujemy stymulację skóry, uzyskujemy lepszą jędrność, lepszą jakość skóry, zagęszczenie, także walkę ze zmarszczkami, które w tej okolicy powstają. Natomiast skupiamy się tutaj przede wszystkim na jakości skóry. Jeśli jakość skóry jest lepsza, jeśli jest taka bardziej zwarta, bardziej zwięzła, to ma to możliwość, żeby Powiedzmy tak jakby obkurczyć i podciągnąć troszeczkę, tak jakby powiedzmy brwi do góry, tak jakby zewrzeć całą tą tkankę. To, co jest ważne, to to, że przy zabiegach tego typu potrzebna jest seria zabiegów. Nie jest to jeden zabieg. Na efekty czekamy około czterech do ośmiu tygodni po zabiegu i cały czas dbamy o tą jakość skóry. Przejdźmy zatem do plusów i minusów tego sposobu na podniesienie brwi. Przede wszystkim plusem jest to, że działamy na jakość skóry. Działamy wielopłaszczyznowo, działamy nie tylko na brwi, ale działamy także na tą jakość, na wygląd, na, działamy przeciwstarzeniowo na naszą skórę. Drugim plusem są naturalne efekty, które pojawiają się i trwają w czasie. Nie jest tak, że ten efekt trwa bardzo krótko, ale długo się utrzymuje i na pewno jest taki, że nikt Wam nie zarzuci tego, że jakieś zabiegi były wykonywane, coś było majstrowane, tylko wyglądacie po prostu lepiej i młodziej. Trzecim plusem jest to, że do organizmu nie dodajemy żadnego preparatu pochodzącego z zewnątrz, więc dla, dla osób, które, dla których ważne jest to, żeby wszystko, wszystko zostało naturalnie, bez żadnej ingerencji dużej z zewnątrz, jest to bardzo fajna opcja do tego, żeby uzyskać poprawę jakości skóry. Najważniejszym minusem, jeśli chodzi o tego typu zabiegi, jest bardzo subtelny efekt. Nie działamy tutaj typowo na brwi, ale przez jakość skóry zwiększamy napięcie skóry i dzięki temu uzyskujemy bardzo subtelny, subtelny, naturalny efekt. To znaczy, że w przypadku dużej wiotkości skóry, dużego opadania brwi, efekt będzie dla Ciebie niezauważalny i tylko stracisz czas i pieniądze na wykonywanie tego zabiegu w takim celu. Drugim minusem jest wymagana seria zabiegów. Seria zabiegów, która odsuwa Cię w czasie od spodziewanego efektu, nawet na kilkanaście tygodni do przodu. Trzecim minusem jest cena zabiegu. Z uwagi na wymaganą serię zabiegów, to są trzy do pięciu zabiegów, cena się sumuje i w połączeniu z tym bardzo subtelnym efektem może być czasami zbyt wygórowana. Piąty i ostatni sposób na podniesienie brwi, w moim osobistym odczuciu najskuteczniejszy, to chirurgia. W przypadku chirurgii myślimy tutaj o dwóch rodzajach zabiegów. Pierwszy z nich to lifting brwiowy. Nie będę wchodzić tutaj w technikalia chirurgiczne, dlatego że takie zabiegi wykonują chirurdzy, natomiast najczęściej taki zabieg wykonywany jest z nacięć tutaj z linii włosów i jest wykonany lifting, podciągnięcie wszystkich tkanek do góry i piękny efekt otwartego oka i podniesienia brwi. Drugi zabieg, często wykonywany w połączeniu, ale także solo, to jest zabieg blefaroplastyki powiek górnych, czyli wycięcie nadmiaru powiek górnych. Samo wycięcie powiek nie wpłynie na ułożenie brwi. Więc w sytuacji, kiedy widzicie, że macie luźną skórę tutaj, że brwi Wam luźno opadają, ale także macie opadające powieki, w takim przypadku, jeśli wykonacie zabieg tylko i wyłącznie na powieki górne, nie uzyskacie efektu podniesienia brwi. Żeby uzyskać efekt podniesienia brwi, Musi to być lifting brwiowy, czyli podniesienie brwi do góry. Jakie są plusy i minusy chirurgicznego liftingu brwi? Przede wszystkim najważniejszy plus tego zabiegu jest taki, że efekt jest od razu po zabiegu i czas utrzymywania się efektu jest bardzo, bardzo długi. Z reguły jest tak, że w ciągu naszego życia wykonujemy taki zabieg raz, czasami dwa razy, ale nie więcej. Drugi plus jest taki, że zabiegi chirurgiczne zadziałają na takie zmiany, tak bardzo nasilone opadanie brwi, na które nie zadziałałyby żadne inne wcześniejsze wskazane przeze mnie rozwiązania. Trzecim plusem jest cena zabiegu. Wydawałoby się, że taki zabieg jest najdroższy, bo faktycznie patrząc się na koszt jednego zabiegu jednostkowo będzie dużo większy niż pojedynczego zabiegu z laserem czy z toksyną botulinową. Natomiast sumując wszystkie te zabiegi do jednego worka, te, które powinniśmy wykonywać i powtarzać z tych mniej inwazyjnych, to tutaj zdecydowanie zabieg jednorazowy z zakresu chirurgii plasuje się o wiele, wiele lepiej, czyli ten, ta cena w zasadzie będzie plusem. Jeśli natomiast chodzi o minusy, przede wszystkim najważniejszy minus jest taki, że po zabiegu wymagany jest okres rekonwalescencji, czyli nie przychodzicie na zabieg i nie wychodzicie od razu pięknie szczęśliwi, tylko faktycznie jest ten efekt gojenia, jest rana, jest blizna, która także musi się zagoić, więc ten okres rekonwalescencji jest zdecydowanie dłuższy niż w przypadku wszystkich innych zabiegów, które wymieniałam tutaj dzisiaj. Drugim minusem jest to, że efekty są na stałe. To znaczy, że jeśli nie będzie nam się podobało albo pojawiają się jakieś powikłania po zabiegu, to te wszystkie ujemne elementy także zostaną z nami na stałe. Trzecim minusem jest obawa wielu pacjentów z powodu inwazyjności takiego zabiegu i wielu pacjentów z tego powodu nie będzie chciała poddać się takiemu zabiegowi chirurgicznemu. Poza tym, jak myślimy sobie o zabiegach i myślimy o chirurgii, to ta myśl jest dla nas trochę bardziej przerażająca niż na myśl o koktajlowym zabiegu na przykład z laseroterapii. Ostatni sposób na podniesienie brwi, taki trochę z gwiazdką, nie wliczam ich do tych sposobów, które wymieniałam Wam na początku, to jest przede wszystkim profilaktyka. Zawsze w każdym przypadku będę to Wam powtarzać, że profilaktyka jest najważniejsza, czyli zależy nam na, na tym, żeby zapobiegać niż leczyć. Dlatego wybierając sobie zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, dlatego myśląc o swoim wyglądzie, dbajmy także i przede wszystkim o jakość swojej skóry. Nie tylko na policzkach, nie tylko na szyi, ale właśnie także na skórze czoła, po to, żeby można było utrzymać jak największe napięcie, jeśli chodzi o skórę w tej okolicy. Więc przede wszystkim zabiegi stymulujące, jak laseroterapia, jak radiofrekwencja mikroigłowa, mezoterapię, mezoterapię stymulujące. To są wszystko zabiegi, które dbają o to, żeby ta skóra czoła została na jak najdłużej w dobrej kondycji. Dzięki temu opóźnimy efekt opadających brwi, opadających powiek. Jeśli chodzi o to, co możemy zrobić w domu w ramach profilaktyki, to przede wszystkim masaże twarzy. Masaże twarzy domowe, masaże twarzy kobido profesjonalne w gabinetach, natomiast ważne jest utrzymanie dobrego napięcia mięśni, dobrego napięcia powięzi, dobrego napięcia skóry W tej okolicy. Dlatego gorąco zachęcam do tego, żebyście się masowali. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda taki masaż kobido na czoło brwi, to kliknijcie w ten link, który pojawi się tutaj i tam wszystko znajdziecie.